Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy tylko 3 zdrapki, ale to jakie, bo mam playbooka za 30, za 20 zdrapkowy milioner, no i jedna za 10 płynne złoto. Wkład to jest 30-60 zł. Zobaczymy, jak to się spisze ten odcinek. Czekajcie, już do Was wrócę. Tam kamera ustawiona. Płynne złoto z numerem 15. Szukamy wygrywających liczb. Worka i złota. Złoto namnoży wygraną razy 2. Wygrywające liczbę 24, 2, 26, 35. No warstwa tragiczna, ale w sumie lubię tą zdrapkę. I 28. Jeszcze są główne na ten moment, co drapię, więc zobaczymy. Nie liczę na główne, ale na jakieś fajne wygrane. 36, no zaczynamy pięknym bokiem. 7, 33, 4 i 15. Pierwszy rząd pusty. W drugim mamy ósemkę, trójeczkę, 25, 23, 27. No nie wierzę. Bok za bokiem dali. Nie wierzę. Kolejno mamy 6. Jak tak sypią bokami, to raczej chyba są marne szanse. 12, 31. I co mamy to? Mamy 28. No, zaskoczyła zdrapka pozytywnie. Moja 28 akurat się pojawiła. 22, 13. Fajnie, bo nie będzie zera. Obawiałem się, że może być 0, 1. Te zdrapki za 20-30 zł to różnie z nimi. 29. Patrzcie, mamy worek. Fajnie, worek nam daje przypisaną kwotę, czyli 20 zł mamy na pewno. Czyli głównej nie będzie, ale mamy 28, jest 10 zł, a worek nam daje też 10 zł, 20 zł na tej zdrapce. No i fajnie, fajnie. Wkład 60, no to już coś mamy, gdzie te kontrolne nam ukryli.
No, to jest za trudy, jeśli chodzi o tą zdrapkę DDD. Musi się zgadzać, nie pamiętam tych kontrolnych w tej zdrapce, ale mamy 20 zł. Przechodzimy teraz do zdrapki za 20. Zdrapkowy milioner. Chciałem, wiecie, nie chciałem linii, po prostu, żeby coś innego było z numerem 9. Szukamy pliku, garnka, no i sejfu. Starsza już taka zdrapka. Mamy biedronkę, śliwkę, okulary, zegarek perła, kawa, awokado i kapelusz, krem, winogrono, gwiazda, pik, arbuz, kwiat, piłka, ananas, karo, chmury, narty, wiśnie, serce, cytryna, dzwon, palma i trefl. No niestety ta zdrapka pusta już jest. No i przechodzimy do playbooka. Mam z numerem 6. Zobaczymy, co on nam da. Głównych już tutaj nie ma, ale tak jak mówiłem, przy płynnym złocie jakoś nie liczę na te główne. Jakieś fajne wygrane z numerem 6. Szafirowa siódemka, szukamy wygrywających liczb, no i dodatkowo siódemki jeszcze. Wygrywa 19, 3, 9 i 6, czyli takie nawet niskie. A nam dali 4 obok. Fajnie zaczynamy. 13, 2, 8, no nie rokuje to. I 33. Następny rządek 27, 1, 11, 15 i 20. No niestety tutaj nic nie ma. Rubinowa siódemka. Szukamy siódemki i rubinu. Rubin mnoży wygraną razy 2. Mamy perfumy, pierścionek złoto, monetę, szminka. No do końca trzeba wierzyć, że coś wpadnie. Worek, korona, perła i lustro. Pusto. To teraz gra kolejna, szmaragdowa siódemka. Szukamy po prostu w danej grze trzech siódemek. Jest pierwsza siódemka. No i niestety tutaj nic już nie będzie. W drugiej grze siódemka.
I nic więcej. Trzecia gra lustro. A nie będę mówił tych symboli. Pierwsza siódemka i pusto. Gra czwarta. Dwie siódemki już mamy. Ach, i podkusili. Mamy szminkę. Tak ciężko się coś tutaj drapie. Gra kolejna, piąta, siódemka pierwsza. Tylko jedyna. Gra kolejna. Jest 7. I gra ostatnia. No chyba playbook będzie pusty. 7. No i niestety. Gra kolejna, ametystowa siódemka. Szukamy dwóch identycznych symboli w danej grze. Pierwsza gra worek, korona. Druga gra kufer i zegar. Gra trzecia pierścionek, portfel. Gra czwarta pierścionek, lustro. Gra kolejna pusto. Gra szósta, no pusto. Nie zapowiada się niestety, żeby coś było. Ale dobrze, że przynajmniej te płynne złoto się spisało. Coś na pomnożenie jest. Gra następna topazowa siódemka. Trzech identycznych symboli szukamy w danej grze. A jak znajdziemy trzy siódemki, to mnożymy wygraną. Raz, dwa. Różne, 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 różne. Brak wygranej. Nie ma. O, dwie róże, no podkusili. W grze siódmej. Brak, brak. No i niestety nie ma. Gra diamentowa siódemka. Raz miałem tutaj 30 zł, więc jest szansa. Diamentowa siódemka, szukamy wygrywającego symbolu. A jest nim lustro, a nam dali co? Złoto, zegarek, szminka, perła, pierścionek, worek, portfel i moneta. No i gra ostatnia, trzy identyczne kwoty szukamy. Mamy 150, 50 tysięcy, 1,5 miliona, to już tego nie ma. 9300, no i niestety pusto, 150 po raz drugi. No szkoda, że się playbook nie spisał.
Dobra, mamy pusto. No co, 60 zł wydane. No niestety minus jest, ale fajnie, że coś wpadło na pomnożenie. 20 zł. Worek i 28 liczba. Czyli 20 zł na wydane 60. No i dobra, będziemy mnożyć. Fajnie, że coś wpadło, że nie ma zera. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.